Cześć, witam Was w mojej kuchni. Słuchajcie, zrobimy dzisiaj przepyszną zupę, zupę rybną z dorszem. Zobaczcie, jaka jest prosta. Jak macie tylko bulion, na przykład został Wam po niedzieli, bo robiliście rosół, taki przepyszny rosół możecie zobaczyć u mnie na kanale. Naprawdę jest wyjątkowy, świąteczny i na niedzielę można go używać. I ten bulion Wam zostaje, bo gotujemy sporo rosołu zawsze. I wtedy ta zupa rybna doskonale komponuje się. Ona będzie z pomidorami, będzie ostrawa, będzie imbirowa, będzie muszkatułowa trochę. Wszystko dobrze skomponowane, fantastyczna. Zaczynamy. Jak powiedziałem, jeżeli bulion już jest, a mam tutaj 1,5 litra bulionu, takiego dosyć mocnego, będziemy go trochę rozcieńczać, bo chcę mieć 2 litry przynajmniej zupy. Zaczniemy od 2 litrów. No i ten koncentrat pomidorowy, przecier tak naprawdę to jest. Można też użyć koncentratu w słoiczku tego 30%, ale ja używam pysznego, dobrego przecieru pomidorowego. Tutaj mamy, zobaczcie, naszego dorsza. Pół kilo dorsza. Będziemy coś z nim robić, to za chwilę. Warzywa. 3 marchwie, no i jeszcze pietruszka, jedna wielka albo dwie mniejsze, 1/4 dużego selera, kawałek pora i cebula. Nie będziemy nic smażyć, wszystko będziemy gotować w jednym garnku. Przyprawy, gałka muszkatułowa, jak mówiłem, imbir, coś na ostro, czyli pieprz cayenne. Aha, nie ma zwykłego pieprzu, zaraz go tutaj dam, ale tam w składnikach jest napisane. Od razu tutaj wlewam bulion. Zobaczcie, 1,5 litra to nie jest tak mało wcale, ale to obiecane pół litra wody jeszcze wleję. Zapalam gaz i powoli może się zaczynać gotować. A ja muszę tutaj zrobić trochę porządku, bo na początek będziemy obierać warzywa. Oczywiście nie będę Wam tego pokazywał. Ja obieram. Cebulkę kroję na bardzo drobno. O, może nie bardzo, ale drobno. Od razu Was uprzedzę, że wszystko później będziemy po zagotowaniu blendować. Więc chodzi o to, żeby cebula nam pięknie się rozgotowała w zupie. Por przekroję na pół i na cieniutkie pół połówki go posiekam. Resztę warzyw ścieram na grubych okach tarki jarzynowej. Ponieważ pięknie warzywa są starte, możemy wędrować z nimi do garnka. Nawet się jeszcze nie zagotował ten bulion, ale my już możemy tutaj to wrzucić, zamieszać i czekamy. Ugotujcie je tak, żeby można było zblendować. Przygotujcie sobie ostry nóż, naprawdę ostry, taki, żeby, zobaczcie, mógł delikatną rybę kroić na plasterki. Kroimy takie półcentymetrowe plastry, delikatnie, nie za szybko, wszystko musi być pod kontrolą. Na tym przykładzie już pokażę Wam, co dalej. Dalej kroję to w poprzek i jeszcze raz w kosteczkę.
Zobaczcie, delikatna, mała, rozlatująca się kosteczka. Tak będziemy właśnie w całości tą kosteczkę wrzucać do naszej zupy. Moi drodzy, gotuje się już tak 20 minut, może nawet troszeczkę więcej, więc spróbuję, czy te warzywa już są może miękkie. No, super są, możemy blendować. Musimy oczywiście zrobić tak, żeby była gładka jedna zupa. Pięknie nam się zagęściło, a do pełni roli całej ten oto koncentrat, czyli przecier pomidorowy. A teraz możemy przyprawiać. Myślę, że pieprzu cayenne możemy dać z pół łyżeczki. Tyle. Natomiast imbiru też z połowę. O tak. Teraz koniecznie trzeba podrzucić troszkę gałki muszkatołowej. Ja zetrę połowę gałki. Pięknie pachnie. Tak na łyżeczkę biorąc, to też będzie troszkę mniej niż pół łyżeczki może. Ale tarta gałka jest bardziej aromatyczna. Uważajcie tylko, żeby cała wam nie wpadła do środka. O, imbir i gałka ładnie tutaj wprowadziły nam zapach. Ponieważ przy okazji próbowania warzyw spróbowałem też zupę, to wiem, że nie była zbyt słona. 1/3 łyżeczki soli i nie była zbyt ostra na pieprz, więc odrobinę pieprzu. I trzeba to zagotować. I teraz już możemy dodawać pomidory. Całą butlę tu wleję. Wiecie, ile tutaj było? <laughs> 700 gramów tego przecieru pomidorowego, ale troszeczkę już było ubrane, więc jakieś 600 gramów, ale cała butelka może być. Zamieszajmy. Oczywiście w tej chwili musi się zagotować ponownie nasza zupa. Ekstra się zagęści. Już teraz jest gęstsza, fajniejsza. Dobrze, czekamy, aż będzie wrzała. Moi drodzy, ostatnia próba przed podawaniem już, w zasadzie nie, przed skończeniem, czyli przed wrzuceniem ryby, bo jeszcze przecież nie wrzuciliśmy ryby do zupy, no to spróbuję. O, pomidory dodały takiego słodko-kwaśnego smaku, no pomidorowego oczywiście, świetnie, dosyć ostra, więc uważajcie z cayenne, bo że jak nie lubicie zbyt ostrych, no to dajcie troszkę mniej tego pieprzu cayenne. Reszta, słoność, bardzo dobrze, bardzo dobrze, kończymy. Spójrzcie, solidnie się tutaj gotuje, ale ja wyłączam już, poczekamy, aż się uspokoi. Mogę jeszcze zamieszać.
I teraz na niegotującą się już zupę, tylko na ten wrzątek, który tutaj mamy, wrzucamy delikatnie rybę. Wszystkie nasze kawałeczki co do jednego i delikatnie rozprowadzamy. Nie mieszamy mocno, nie gotujemy już, żeby kawałki ryby się nie rozleciały tam w środku nam. Gdyby to buzowało, oczywiście, wiecie, rozsypałyby się. A tak to zobaczcie, one się same pod wpływem tego wrzątku ugotują, dojdą tutaj i teraz zostawiamy tak na 20 minut. Za 10 minut możemy trochę zamieszać jeszcze delikatnie, ale już ślina cieknie. I to wszystko, zupa zrobiona. A z czym by tu podać taką pyszną zupę? Zrobimy proste, wspaniałe grzaneczki z masłem czosnkowym i tyle. Będziemy właśnie tą zupę przegryzać tym masełkiem. Mam tu masło, czosnek. Wystarczy połączyć te dwie rzeczy przez praskę i dobrze wymieszać. Masło musi być mięciutkie, jak widzicie. Nie było z tym problemu, gdyż postawiłem blisko kaloryfera. Pięknie pachnie czosnkiem. Ale wpadłem jeszcze na dodatkowy pomysł. Mam tu świeżą bazylię, więc fajnie byłoby wprowadzić coś zielonego. Tak, żeby na naszych grzankach ta zieleń się pokazała. A przecież zupa nasza jest pomidorowa, więc bazylia idealnie pasuje też do tego dania. Teraz wystarczy mieć tylko fajną bułkę, pokroić ją, posmarować i upiec w piekarniku, który już właśnie włączyłem. No to zobaczmy, już wszystko gotowe. Zobaczcie, nawet ta ryba wypłynęła, ten dorsz po ugotowaniu troszeczkę tutaj nam się rozszedł w zupie i w każdym jej miejscu jest, będzie fajnie nalewać. Jedna porządna, a może i półtorej, dwie łyżki zupy z dorszem. Do tego grzaneczkę. O, utopiła się tutaj. No jeszcze element zielony, proszę bardzo. No i przyjrzyjmy się jeszcze z bliska. To są dorsze. No i grzanka czosnkowo-bazyliowa. Wszystko piękne. Już idziemy jeść. Musicie spróbować tej zupy, bo jest przepyszna. Jeżeli podobał Wam się ten przepis, dajcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie w ogóle mój kanał, żeby co tydzień, tak, co tydzień w środę właśnie, dostawać jakiś fajny przepis. Jest ich już mnóstwo na moim kanale, szczególnie szukajcie przepisów świątecznych, przepisów obiadowych, ciast, wszystkiego, wszystkiego, co Wam się zamarzy. Szukajcie po całym kanale, naprawdę jest tego sporo. No i co? Środa gotuje, tak ma być. Cześć!